Sobotni pojedynek Igi Świątek z Anną Kalinską zakończył się zwycięstwem Polki i awansem do czwartej rundy Australian Open. Jednak nie był to mecz, po którym kibice mogli odetchnąć z pełnym spokojem. Choć końcowy rezultat był korzystny dla drugiej rakiety świata, wydarzenia z drugiego seta wywołały sporo znaków zapytania i stały się tematem gorących dyskusji. Niespodziewany zwrot akcji w Melbourne wzbudził niepokój nie tylko wśród fanów, ale również wśród ekspertów, którzy próbowali znaleźć logiczne wytłumaczenie dla nagłego załamania gry Polki. Pierwszy set starcia trzeciej rundy zapowiadał bowiem prawdziwy tenisowy koncert w wykonaniu Igi Świątek. Raszynianka od początku dominowała na korcie, narzucała rywalce swoje tempo i niemal bezbłędnie realizowała założenia taktyczne. Efektem była wygrana sześć jeden, która sugerowała, że mecz szybko dobiegnie końca. Druga partia przyniosła jednak zupełnie inny obraz rywalizacji. Tym razem to Kalinska przejęła inicjatywę, a Świątek niespodziewanie sama zatrzymała się na jednym wygranym gemie. O losach awansu musiał więc zadecydować trzeci set. Decydująca odsłona ponownie przyniosła zmianę narracji. Iga wróciła do swojej gry, odzyskała kontrolę i znów wygrała sześć jeden, pieczętując awans do kolejnej rundy Australian Open. Po spotkaniu nie ukrywała zadowolenia, choć sama zwróciła uwagę na huśtawkę nastrojów i formy, jaka towarzyszyła temu pojedynkowi. Były dwa zwroty akcji. Ale szczerze mówiąc, nie jestem zaskoczona, bo Anna potrafi grać świetnie. I właśnie to zrobiła w drugim secie. Może ja mogłam go rozpocząć bardziej intensywnie lub zrobić coś innego. Ale właśnie to udało się w trzecim secie, więc jestem szczęśliwa po tym spotkaniu, tłumaczyła Świątek. Do wydarzeń z Melbourne odniósł się również znany komentator i ekspert tenisowy Tomasz Wolfke w rozmowie z portalem W P Sportowe Fakty. Jego refleksje były jednak znacznie mniej optymistyczne i wprost wskazywały na elementy, które mogą budzić niepokój w dalszej fazie turnieju. Ja już nic nie rozumiem. Pewnie nie tylko nie ja. To wszystko rozstrzyga się w jej głowie. Iga chyba też do końca nie jest świadoma tego, co się stało. Trudno to wytłumaczyć, przyznał ekspert Eurosportu, podkreślając, że tak nagłe załamanie gry jest trudne do racjonalnego wyjaśnienia. Wolfke zwrócił uwagę, że podobne rezultaty, takie jak zero sześć czy jeden sześć, w kobiecym tenisie zdarzają się częściej niż w rywalizacji mężczyzn.
Świątek sama powiedziała, że taki jest kobiecy tenis i ja się trochę z tym zgadzam, dodał, zaznaczając, że kluczowy moment kryzysu w tym meczu pojawił się już w czwartym gemie drugiego seta. Według komentatora jednym z problemów Polki pozostaje także brak wyraźnego planu B, który można by wdrożyć w sytuacji, gdy podstawowa strategia przestaje działać. Mimo tych wątpliwości Iga Świątek może już koncentrować się na kolejnym wyzwaniu. W czwartej rundzie Australian Open czeka ją, przynajmniej w teorii, znacznie łatwiejsze zadanie. Jej rywalką w walce o ćwierćfinał będzie sto sześćdziesiąta ósma zawodniczka rankingu W T A, reprezentantka gospodarzy Madison Inglis. Spotkanie to da Polce szansę nie tylko na awans, ale także na ustabilizowanie formy i rozwianie wszelkich obaw przed decydującą fazą turnieju.